W ostatnich dniach Europa Środkowo-Wschodnia stała się areną masowych protestów, które łączy jeden wspólny mianownik – narastający brak zaufania obywateli do instytucji państwa. Tysiące ludzi wyszły na ulice Rumunii, Węgier oraz Bułgarii, domagając się rozliczeń, przejrzystości i realnej odpowiedzialności władzy. W Rumunii protesty rozpoczęły się po publikacji głośnego materiału śledczego portalu Recorder. W nagraniu sędziowie i prokuratorzy mówili wprost o naciskach politycznych, próbach wpływania na orzeczenia oraz o głębokiej dysfunkcji systemu wymiaru sprawiedliwości. Film obejrzały miliony osób, a reakcja społeczna była natychmiastowa. W Bukareszcie i innych miastach kraju odbyły się demonstracje, podczas których protestujący domagali się dymisji ministra sprawiedliwości, kierownictwa Sądu Najwyższego oraz wyjaśnienia zarzutów stawianych przez środowisko sędziowskie. Setki przedstawicieli wymiaru sprawiedliwości podpisały list otwarty, w którym wyraziły solidarność z osobami ujawniającymi nieprawidłowości. Równolegle napięta sytuacja panowała w Bułgarii. Rząd premiera Rosena Żelazkowa podał się do dymisji po fali masowych protestów, które w środowy wieczór ogarnęły miasta w całym kraju. Największe zgromadzenia miały miejsce w centrum Sofii, gdzie tysiące demonstrantów zebrały się w tak zwane Trójkącie Władzy, obejmującym okolice Placu Niepodległości oraz budynki parlamentu i instytucji rządowych. Protestujący domagali się ustąpienia gabinetu, oskarżając go o powszechną korupcję i brak realnych reform. Decyzja o dymisji zapadła w wyjątkowo napiętym momencie, tuż przed planowanym głosowaniem nad wotum nieufności w parlamencie oraz na 20 dni przed planowanym przystąpieniem Bułgarii do strefy euro. Rząd Żelazkowa, mniejszościowy i centroprawicowy, sprawował władzę od stycznia i już wcześniej znalazł się pod silną presją społeczną. W odpowiedzi na wcześniejsze demonstracje wycofano kontrowersyjny projekt budżetu na kolejny rok, jednak ten krok nie uspokoił nastrojów. W telewizyjnym wystąpieniu premier przyznał, że władze słyszą głos obywateli. Podkreślił, że do protestów dołączyli przedstawiciele różnych grup wiekowych, a społeczna mobilizacja powinna być traktowana jako ważny sygnał dla klasy politycznej. Zapowiedział jednocześnie, że ministrowie pozostaną na stanowiskach do czasu powołania nowego gabinetu, aby zapewnić ciągłość funkcjonowania państwa. Według szacunków w środowych demonstracjach w Sofii uczestniczyło od 50 do 100 tysięcy osób. Na fasadzie budynku parlamentu wyświetlano hasła wzywające do dymisji rządu oraz sprzeciwiające się temu, co demonstranci określali mianem mafijnych struktur władzy. Protesty poparł również prezydent Rumen Radew, który już wcześniej publicznie wezwał rząd do ustąpienia, podkreślając potrzebę odbudowy zaufania obywateli do instytucji państwa.
Na Węgrzech impulsem do wyjścia ludzi na ulicę był skandal związany z przemocą wobec dzieci w jednym z ośrodków dla nieletnich w Budapeszcie. Demonstrację zorganizowała opozycyjna partia Tisza po ujawnieniu skandalu w jednym z budapesztańskich ośrodków dla nieletnich. Na początku grudnia opinię publiczną na Węgrzech wstrząsnęły nagrania pokazujące przemoc wobec wychowanków tej placówki. Materiały ujawnione przez aktywistę wskazują, że władze miały wiedzę o nieprawidłowościach od wielu miesięcy, jednak nie podjęły skutecznych działań. Były dyrektor ośrodka został wcześniej zatrzymany pod zarzutem handlu ludźmi, natomiast po publikacji nagrań obecny dyrektor złożył rezygnację i również został aresztowany. Protest odbywał się pod hasłem Chrońmy dzieci. Uczestnicy marszu nieśli transparenty, pluszowe zabawki oraz pochodnie, symbolicznie okazując solidarność z ofiarami przemocy. Lider opozycyjnej partii Tisza i organizator demonstracji Peter Magyar podkreślał w swoich wystąpieniach, że ujawniony skandal jest jedynie fragmentem znacznie szerszego problemu. Wzywał do zdecydowanej walki zarówno z przemocą wobec najmłodszych, jak i z systemowymi nadużyciami w państwie. Wielu protestujących domagało się przyspieszonych wyborów parlamentarnych. Opozycja zarzuca rządowi, że próbuje odbudować poparcie społeczne poprzez rozszerzanie świadczeń socjalnych, w tym zapowiedź wprowadzenia 14. emerytury. Mimo pojawiających się haseł krytycznych wobec władz, organizatorzy apelowali do uczestników o zachowanie spokoju i godności podczas demonstracji. Marsz zakończył się przed Pałacem Aleksandra, siedzibą prezydenta Węgier, gdzie Peter Magyar wygłosił przemówienie, zapewniając o dalszej determinacji opozycji w walce o bezpieczeństwo dzieci i rozliczenie odpowiedzialnych za zaniedbania. Przed sceną złożono pluszowe zabawki, które mają trafić do ośrodków wspierających dzieci, a na pobliskiej ścianie wyświetlono dziecięce rysunki przesłane przez sympatyków partii. Choć wydarzenia w Rumunii, Bułgarii i na Węgrzech różnią się bezpośrednimi przyczynami, łączy je wspólne tło. To narastające przekonanie, że instytucje publiczne przestały pełnić swoją rolę, a mechanizmy kontroli władzy zawodzą. Protesty te pokazują, że społeczeństwa regionu coraz częściej decydują się na otwarty sprzeciw, domagając się przejrzystości, uczciwości i realnych reform. Fala demonstracji w Europie Środkowo-Wschodniej nie jest jednorazowym wybuchem emocji. To sygnał ostrzegawczy, który pokazuje, jak głęboki kryzys zaufania dotyka dziś państwa tego regionu. Jak na te sygnały odpowiedzą rządzący, pozostaje pytaniem otwartym. Jeśli chcesz być na bieżąco z faktami kryminalnymi, zapraszam do subskrypcji kanału oraz pozostawienia polubienia.